Dzień dobry, Polsko. Dzień dobry z Wietnamu. Chciałem znowu powiedzieć z Filipin. Tym razem z Wietnamu. Dzień dobry, godzina 7. My opuszczamy hotel. Opuszczamy dzisiaj Hanoi. Wyruszamy dalej w naszą podróż. Oto ładny ja. Tak wygląda nasz pokój. Bardzo fajna dzielnica. Około 3-4 km od tego historycznego centrum. Spokój, cisza. 40-50 minut można dojść spokojnie spacerkiem. Nie ma najmniejszego kłopotu. Można dojechać autobusem. Autobusy kosztują 10 tysięcy dongów za przejazd. Czy jedziesz jeden przystanek, czy 10 przystanków, płacisz 10 tysięcy. A 10 tysięcy to jest troszkę mniej niż połowa dolara. Czyli cena dobra. Sprawdzimy safe, bo jest. A skoro jest, no to go sprawdzimy, żebym wiedział na pewno. Po naszej przygodzie dubajskiej zawsze to robimy, ale safe jest, patrzcie, nieprzymocowany. Tu w Azji nie mają zwyczaju mocowania sejfów. Łóżeczko. Taka część, gdzie można było spokojnie pooglądać telewizję, chociaż my nie oglądaliśmy, prawdę mówiąc. Tutaj nasze miejsce do pracy. Lodówka, pralka, mikrofalówka, kuchenka, no nie korzystaliśmy. Kawa, herbata, napoje, woda, wszystko było. Powiem Wam, że bardzo dobry hotel. Pokój zamknięty, idziemy do windy. Jeszcze musimy wezwać Graba. Chcieliśmy jechać autobusem. Autobusem 45 minut i wiecie, jak to jest. Spóźni się na pierwszy autobus, potem nerwówka. Za przejazd byśmy zapłacili 20 tysięcy, a za Graba mamy zapłacić 80 tysięcy. Nie jest to jakaś strasznie duża cena.
Bo 80 tysięcy to jest 12 zł tylko.
No właśnie. No i będziemy jechali krócej o połowę. A tak wygląda szefowa wszystkich szefów. Ja nie wiem, jak ona <laughs> zapakowała to wszystko. Zobaczcie, jaki mamy tu piękny hall. Już go chyba pokazywałem raz. No ale zrobimy to raz jeszcze. Pięknie to wygląda.
Patronem naszego kanału jest portal travel-photo.com. Zobacz, jak wygląda świat.
A tak wygląda szefowa wszystkich szefów. Ja nie wiem, jak ona <laughs> zapakowała to wszystko. Zobaczcie, jaki mamy tu piękny hall. Już go chyba pokazywałem raz. No ale zrobimy to raz jeszcze. Pięknie to wygląda. Daliśmy panu kartę. Pan teraz sprawdzi pokój. Czy wszystkie rachunki uregulowane. No zobaczcie, jak tutaj to wygląda. No pięknie, naprawdę. Super. Piękny jest ten hotel.
Grab zamówiony. Musimy poczekać 5 minut. Nie wiem, czy wam pokazywałem ten hotel z zewnątrz. I teraz będzie jego nazwę widać. Jeżeli tutaj jest gdzieś nazwa. To taki jest podjazd. Pięknie to wygląda. Tutaj są parkingi. Na trzecim, na czwartym, na drugim piętrze jest basen. O, nie ma nazwy. Bo to jest tako. Pierwsze, drugie i trzecie piętro to jest hotel, a potem są apartamenty. I tam się już nawet nie wiedzie. Chcieliśmy wjechać na 10. piętro, zobaczyć, jak to wygląda z góry, ale niestety nie ma wjazdu. Trzeba mieć kartę. Piękny wschód słońca. Takim małym kaszlaczkiem pan po nas przyjechał. Normalnie maluch w wersji mini. No ale jedziemy, jedziemy. Ważne, że do przodu. Mamy za godzinę dopiero autobus, ale tam jest napisane zawsze, żeby pół godziny wcześniej być. Jeszcze musimy bilet odebrać. Także lepiej być te pół godziny wcześniej, niż potem się denerwować i szybko, szybko. Dowiózł nas pan na stację. Teraz musimy odnaleźć nasze biuro. O! Kurde. Ludzie, wiecie co, oni w ogóle nie zwracają uwagi. W ogóle. Musimy znaleźć nasze biuro, które po prostu nam wyda bilet chyba taki normalny. Zaraz zobaczymy, jak to działa w Wietnamie. W Wietnamie jeszcze żeśmy nie jeździli autobusami. Weszliśmy na plac, pan nas tu zatrzymał. Pokazaliśmy mu bilecik. Uważaj, Martynka, na autobus. Pokazaliśmy bilecik. On powiedział, że mamy iść do wejścia numer 19. Czyli do gate'u numer 19. Także, a najlepiej, że wyjął telefon i napisał 19. <laughs> Bo jak on powiedział po swojemu, ja powiedziałem po swojemu, to byśmy się <laughs> nigdy nie dogadali. A tak, słuchajcie, 1 i 9 to każdy wie, o co chodzi. Idziemy zobaczyć, gdzie to tutaj jest. Jesteśmy pod taką restauracją. Byliśmy na dworcu autobusowym. Okazało się, że jednak mamy przyjść do restauracji, czekać w restauracji. Bo tu przyjedzie po nas ten bus. No tu jest nawet napisane bus booking one to go. U góry, jak widzicie, jest baner. No tak to wygląda. A my poszliśmy <laughs> jak takie mośki. Przeszliśmy cały przystanek autobusowy, taką zajezdnię autobusową. To jest 50 autobusów. Dobrze, że mamy godzinę czasu, warto się wybrać zawsze troszeczkę szybciej. No dobra, patrzcie, jak tu wygląda ruch. Tak wygląda ruch o poranku. Jest godzina 8:00. My o 9:00 mamy stąd ruszać. Ma przyjechać po nas bus, jak już mówiłem. A tu jest właśnie ta restauracja. Bez mojej gęby. Tutaj się czeka. Tu jest rzeczywiście napisane. Jest! The bus one to go. Tu nas gość wysadził, w tym miejscu. A myśmy poszli tym wejściem prosto do autobusów. No tak, człowiek ma takie ciągoty, że jak widzi autobus, to leci i myśli, że tam trzeba będzie stać, a to jest zupełnie inaczej.
Tam widocznie jest dworzec taki główny, jakiś taki państwowy, a tutaj przyjedzie jakiś inny busik. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mamy godzinę. Nie jedziemy na samolot, tylko jedziemy dalej do zatoki Ha Long, chyba tak się to nazywa, także spokojnie, mamy czas.
Patronem naszego kanału jest portal eświnoujście.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.
Przyjechał busik. Zaraz go tutaj obejrzymy i sprawdzimy, co to za dzieło sztuki tu po nas przyjechało. O, to weźmiemy, pan weźmie ode mnie bagaż. 4 torby. To chyba niedokładnie to, co miało być na zdjęciu. <laughs> Ale być może, być może. Damy. Siadamy z przodu?
Tak.
No zobaczcie, kierowniczka już leży. Jedziemy na razie. Na razie siedzisz. 4 osoby. W takim busiku. Trochę ciemno w nim jest, tamten był jasny na zdjęciu. I widać, że ten też ma już swoje lata. Jak widać na załączonym obrazku. Ale powiem wam, że no jedzie się elegancko. A jedziemy dokładnie od 2 minut. No to przejeżdżamy nad Czerwoną Rzeką. A tutaj sklepy, słodycze, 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 jeszcze raz słodycze, warzywa, owoce. Od wyboru do koloru. Jest wszystko. Powiem wam, że całkiem przyjemnie się jedzie. Jedziemy takim busikiem. Proszę bardzo, zaraz go tutaj nagramy, pokażemy. Na takim parkingu przez Hanoi się bardzo, bardzo długo jechało. O, nawet ładowarki elektryczne są. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć ładowarek. Prawie po 2 godzinach jazdy. Prawie po 2 godzinach jazdy mamy przerwę. Powiem tak. Wyjeżdżaliśmy z samego Hanoi prawie godzinę. Teraz nam została niecała godzina jeszcze do hotelu. Jesteśmy w takim punkcie, jak to zawsze się zatrzymują, żywieniowym, że tak się wyrażę. Kokos 35 tysięcy. Po 3 godzinach dojechaliśmy do miejscowości Ha Long. Tym autobusikiem. Tu nas wyrzucił pod taką agencją turystyczną. Musimy teraz zabrać nasze bagaże. Mamy stąd 4 km do hotelu. Podjedziemy sobie jakimś grabem, taksówką albo czymś takim. Ale jeszcze Martynka poszła zobaczyć, ponieważ jest agencja turystyczna, a musimy wykupić jeszcze jedną albo dwie wycieczki tutaj. No to niech się zorientuje w cenach, jak to wygląda. Nie musimy tutaj kupować, ale przynajmniej będziemy wiedzieć, jakie są ceny. Jesteśmy w hotelu. Pani bardzo powolutku to wszystko robi, bardzo cichutko mówi. Trudno zrozumieć, co mówi.
No ale tak o. Chyba nas od razu zameldują. Taki mamy widok przy wyjściu z hotelu. Taki mamy wejście do hotelu. A zaraz zobaczymy, jaki mamy pokój. Już parę rzeczy wiemy. Martynka się dowiedziała w sprawie wycieczek. Także będziemy to ogarniać. Zaraz pójdziemy do pokoju. Ustawiliśmy tu herbatkę na przywitanie. Ludzie, to wielki świat. Dobra, wychodzimy z windy. 12:08, 12:09, 12:05, 12:04, nawet otwarte. 12:02. Mamy nasz pokój. Jak on tu wygląda? Jak wygląda nasz pokój? No to się przekonamy. Numer 1202. Wchodzimy, a tu tak. Wielka szafa. Po lewej. O, kapcie jakbyś chciała.
Ale wykładzina wszędzie.
Wykładzina. Wielkie łoże. Martynka mówiła, tylko jedno łóżko. Jedno, ale takie, że można normalnie się ganiać. Dwa fotele do posiedzenia. Łazienka, jaka wielka, z prysznicem. I do tego z oknem. A jaki mamy widok? Proszę bardzo. Łe, koleżanko. To żeś tutaj wybrała. I tutaj chyba znowu mamy deskę pod prądem. O ja cię pierniczę. Powiem wam, że strach siadać na taką dechę. Bo to normalnie pod 220 jest podpięte. Nie wiadomo, czy nagle gdzieś prąd nie przebije i cię w dupę nie ukuje 220. To byłby pewien strach, nie? Już nie wspomnę o stratach. No i tak wygląda ten pokoik. Tutaj telewizor. Tego akurat najmniej używamy. Szafa, to zaraz rzeczy pochowamy. Drzwi wyjściowe. No a jaki... A, nie wolno palić. 2 miliony dongów zapalenie w pokoju. I taki mamy widok.
Wszędzie nie można palić.
Słucham?
Wszędzie nie można palić.
Dokładnie. Nigdzie nie wolno palić. A taki mamy widok z okna. Z 12 piętra. No i pięknie. To bierzemy rzeczy, rozpakowujemy i lecimy do agencji. Szukamy wycieczek na jutro, na pojutrze. Biletu powrotnego do Hanoi. O, musimy wszystko ogarnąć. Nie, to myśmy tutaj wymyślili sobie... O, ale jaki basen! To myśmy sobie wymyślili, że to jest zamknięte, a to jest normalnie otwarte. Pani kierowniczko. Ło, to pani kierowniczka, widzę, będzie miała tutaj miejsce do ćwiczeń, co?
Super.
Tylko że tu jest trochę ciepło.
Jest, ale wiesz co, no zobacz, tu jest jakby nawiew czy klima, to ją trzeba byłoby wyłączyć.
No dokładnie tam, tak jest.
No.
No i co? Ciężarki masz, wszystko masz. No żyć, nie umierać.
Bo zaraz wejść. Dobra, idziemy, kupujemy wycieczki i ja przyjdę.
Tak, lecimy najpierw ogarnąć nasze sprawy związane z turystyką, a potem ogarniemy sprawy związane z czym? Z relaksem. Basen? Basen nie jest duży, basen ma 1,40 m. Metr tutaj nawet dla dzieci, tam dalej 1,40 m, jak widać na załączonym obrazku, ale z takim widokiem.
Ale 80 tam dalej, nie?
1,80 m? Wow! No to już można poszaleć.
To już nie dla mnie.
1,80 m to już można poszaleć. No dobrze, ale patrzcie, jaki to jest piękny widok. Tam jest promenada. Czy to jest promenada wzdłuż całego tutaj wybrzeża? Chyba tak. Bo tam po drodze jechaliśmy, też było widać. No dobra, wiecie co, co będę gadał? Pójdziemy, zobaczymy, będziemy wiedzieli. A ile tu jest osiedli jeszcze niewykończonych, to głowa boli normalnie. Głowa boli.
Może tam to można biegać, nie?
Ja nie będę biegał, mogę ci obiecać. No i pięknie. Dobra, to idziemy teraz na dół. Ogarniemy to, co mamy ogarnąć. I będziemy się potem zajmować tutaj sobą. Pan trochę był zdziwiony, że myśmy tu przyszli o tej godzinie. No bo która to jest? 13:10. <laughs> Lecimy dalej. Taka winda. Gdzie to jest?
6:20 basen i 6:22 siłownia.
Aha, no widzisz. A tak wygląda nasz hotel. Tak się nazywa. Tutaj widać tą siłownię. I obok te stoliki dwa i tam jest ten basen. No widzicie. A my mamy na 12 piętrze
A piętro niżej widać, że jest ten.
biura i jadalnia.
Nie, restauracja jest jakaś tak.
Dokładnie. A my szukamy teraz jakiejś agencji turystycznej. Znamy już ceny w jednej. Jak znamy w jednej, to w drugiej jak poznamy, to będziemy już cokolwiek na ten temat wiedzieli. Ale pójdziemy sobie chyba najpierw na promenadę, a potem dopiero tam w prawo szukać czegoś. A tutaj naprzeciwko naszego hotelu mamy taką piękną latarnię. Człowiek się czuje wszędzie prawie jak w Świnoujściu. A to nasz hotelik. Trochę taki wypłaszczony, co? Slim. <laughs> I mamy okno na drugą stronę. Tutaj mamy promenadę. Lokalne łódeczki. Zaraz to musimy wszystko oblukać. Gdzie co tutaj jest. No tak jest, jak człowiek przyjeżdża pierwszy raz, a jeszcze za dużo nie poczytał, bo tak naprawdę to my mało brakowało i byśmy tu w ogóle nie przyjechali. Tej historii chyba żeśmy nie opowiadali. Żeśmy zamówili bilety na dzisiaj na pociąg. I żeśmy je nawet kupili.
Tak, do centralnego Wietnamu, nie?
Do centralnego Wietnamu, całodobowy pociąg, żeby jechać. I okazało się, że pieniądze przyjęli i napisali za 6 godzin, że nie ma biletu.
Jak nie ma biletu? No nie ma, dopiero za 3 dni jest. Tak w skrócie wam opowiem. No i skończyło się na tym, że zamówiliśmy na 7, a potem dopiero sprawdziliśmy, że ta zatoka jest tutaj. Jakoś byliśmy przekonani, że jest troszkę niżej. Ale widzicie, anioł stróż nad nami czuwa. <laughs> Tak wywinął nam numer. Na początku byliśmy zdziwieni, że nie ma biletów na pociągi, ale potem okazało się, że dobrze, że nie było. Wszystko tak, jak ma być. Pamiętajcie, żeby nigdy nie walczyć z takimi rzeczami. Jeżeli nawet na początku coś się wydaje, że jest słabo, ciężko, może się okazać za tydzień, za godzinę lub za rok, że jest dużo więcej owoców z tego. No i to jest niesamowite. Wyszliśmy za hotel dosłownie 10 minut. Agencja turystyczna, wchodzimy, pytamy, pan pokazuje, wycieczka jutro od 8 do godziny 16?
Tak.
Do 16. Wycieczka tutaj właśnie po zatoce Ha Long, łodzią dużą, z lunchem, ze zwiedzaniem jaskiń, z możliwością popływania na kajakach, ale to już się załatwia oddzielnie. Także idziemy.
No jakaś tam wysepka jest gdzieś na wysepce.
Wszystko. Thank you. Także załatwione, załatwione. Tutaj następna agencja jakaś.
Would you like to eat something?
Thank you. Thank you. Thank you, thank you. Thank you. Tutaj jak widzicie, tak jak słyszycie może, panowie oczywiście nagabują, nagabują. A tu jest, wiecie, tu jest kolejka. Kolejka linowa. Jedzie się tutaj, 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 tutaj i tam do tego koła wielkiego. A jeszcze wracając do tematu, zapłaciliśmy $50, jutro musimy dopłacić resztę. Za jedną osobę koszt wycieczki to jest 40 ile? 6 dolarów?
Tutaj 46, no.
Dokładnie. I dlatego jutro o godzinie 8:15 mamy tutaj być. Pan nas zabierze do portu i o 9 ruszamy. Ale co będzie jutro, to będzie jutro. Dzisiaj żyjemy dzisiaj.
Trzymamy kciuki za pogodę.
<laughs> Trzymamy kciuki za pogodę. No właśnie, Martynka powiedziała, że nie pochwaliłem się jeszcze jedną rzeczą, którą ona zrobiła. Wzięła i zamówiła nam busa. Właśnie, zamówiła busa, jutro wszystko ogarniemy. Pan ma sprawdzić dokładnie połączenie. Chcemy jechać koło 12. Tak, żeby być koło 16.
To pan powiedział, że nie ma problemu, że o 12.
Żeby być koło 16 na miejscu. O, zobaczymy, jak to wyjdzie. A tutaj ta kolejka jak jeździ, to piętrowa. Łe, to nie ma tutaj żartów. Te wagoniki to są normalnie piętrowe. Wielkie wagony. Idziemy zobaczyć, bo tutaj jest stacja. Ile ta przyjemność kosztuje, bo trzeba jechać w dwie strony. No bo trudno się potem z wyspy dostać inaczej. Zaraz wszystko będziemy wiedzieli. No, stacja jest dosyć sporawa. Tylko gdzie ona tutaj ma wejście?
Musimy to ogarnąć dookoła, tu knajpa na knajpie. O, bankomaty. A tutaj dotarliśmy do takiego parku. Tam dalej jest park rozrywki. Tak on tu wygląda jak na załączonym obrazku. I zobaczcie, jaka tu piękna fontanna z dzwonami. No, prezentuje się pięknie. Piękne choinki stoją przed wejściem. Zaraz wszystkiego się O, ale no zobaczcie, co tu się dzieje. A no właśnie, te ludzie czekają. A jak czekasz, to możesz się spokojnie jeszcze pomasować. Nie ma z tym żadnego problemu. Macie jaki kominek? <laughs> Choinka. No to jest poczekalnia. I tutaj się wchodzi na kolejkę. Dobra, ale to my się dzisiaj nie wybieramy. Jeżeli już się wybierzemy, to najwyżej pojutrze, bo na jutro mamy już plany. Płyniemy sobie zobaczyć wyspy. No mamy tutaj rozpiskę i wygląda na to, że to kosztuje około 380 tysięcy dongów. A ile to jest? No to trzeba to podzielić przez 25 tysięcy
15.
dolarów.
Średnio.
No dokładnie, za osobę.
Ale
A to oblukamy jeszcze dokładnie, bo tutaj jest coś, jakieś ceny są na całe wejście. Dragon Park, to Dragon Park jest 150 tysięcy.
dodatkowo jakby.
No właśnie.
Ale tu masz tak, od poniedziałku do czwartku masz tyle tą grupę, to masz w takich godzinach, w takich tu masz jakoś...
W różnych godzinach. Musimy to wszystko oblukać na jej stronie internetowej najlepiej. Ale najpierw sobie zobaczymy jeszcze, jak to tutaj wygląda. Tak jak mówiłem, wzięliśmy sobie ulotkę i oblukamy to wszystko w pokoju na spokojnie. Tu jest adres strony internetowej. Także zobaczymy, w jakich godzinach, jaka atrakcja, w jakiej cenie. Sklep na sklepie, na sklepie sklep i na tym sklepie jeszcze dwa sklepy, a tam dalej fontanny. O, to musi wyglądać bardzo fajnie wieczorem po zachodzie słońca. Myślę, że dzisiaj się wybierzemy jeszcze, co? Po zachodzie słońca przyjdziemy tu, zobaczcie, to wygląda wszystko podświetlone. Drzwi automatyczne, otwierają się. Otwierają. Słucham, kochanie?
Tam na wprost jest taka piękna fontanna, tak wyrzuca wodę.
Widzę. O, tu jest cała rozpiska nieznikająca. Więc można podejść i spokojnie zobaczyć, jak to wygląda. Już wam pokażę. Tak wygląda cennik. A co, za co i dlaczego można sobie znaleźć na stronach internetowych. Są kody QR, więc można sobie spokojnie to oblukać i my sobie oblukamy, ale dopiero w pokoju. Tutaj mamy cały plan.
No właśnie, można się tą kolejką dostać tutaj, bo my w tej chwili jesteśmy tutaj, w tym miejscu. A nasz hotel jest gdzieś tutaj. Tu oczywiście nie pokazali go, ale gdzieś tu w tym miejscu znajduje się nasz hotel. O, ale ten park rozrywki jest ogromny. No właśnie, tylko czy dziadek z babcią mają ochotę na park rozrywki? <laughs> Ale jak muza nawala, super. Nie, no nie ma co mówić. Jak, kochanie, wrażenia?
No bardzo mi się tutaj podoba.
Jest taki <laughs> bardzo duży spokój.
Spokój, tak. Biorąc pod uwagę te zatłoczone ulice w Hanoi, to tu jest naprawdę spokój.
Dokładnie. Idziemy, zobaczymy.
Ani ulice nie są ruchliwe, ani ludzi tyle nie ma. Nie ma tego przeludnienia na chodnikach, na ulicach.
<laughs> Tych skuterów, które stoją wszędzie.
No właśnie, i szliśmy chodnikiem.
O!
I my tutaj szliśmy chodnikiem. Wiesz, ja zwróciłam to uwagę wcześniej.
Ludzie, to wielki świat. Można chodnikiem chodzić normalnie w Wietnamie.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel-photo.com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal eświnoujście.pl. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.